Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Bóg posłał anioła Gabriela do miasta w Galilei, zwanego Nazaret, do dziewicy poślubionej mężowi imieniem Józef z rodu Dawida. A dziewicy było na imię Maryja. Wszedłszy do niej, anioł rzekł: Bądź pozdrowiona, łaski pełna, Pan z tobą. Błogosławiona jesteś między niewiastami. Ona zmieszała się na te słowa i rozważała, co by miało znaczyć to pozdrowienie. Lecz anioł rzekł do niej: Nie bój się, Maryjo, znalazłaś bowiem łaskę u Boga. Oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus. Będzie on wielki i zostanie nazwany Synem Najwyższego. A Pan Bóg da mu tron jego praojca Dawida. Będzie panował nad domem Jakuba na wieki, a jego panowaniu nie będzie końca. Na to Maryja rzekła do anioła: Jakże się to stanie, skoro nie znam męża? Anioł jej odpowiedział: Duch Święty stąpi na ciebie i moc Najwyższego okryje cię cieniem. Dlatego też święte, które się narodzi, będzie nazwane Synem Bożym. A oto również krewna twoja, Elżbieta, poczęła w swej starości syna i jest już w szóstym miesiącu ta, którą miano za niepłodną. Dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. Na to rzekła Maryja: Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Wtedy odszedł od niej anioł. Oto słowo Pańskie.
Przyjdź, Duchu Święty, przez serce Maryi, Królowej Wszechświata.
Proszę, namaszczaj nasze serca, nasze umysły, nasze uszy. Chcemy słuchać tego, co mówisz do nas. Maria, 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 Shalom Aleichem, Adonai, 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 Adonai. Pierwsze czytanie z księgi proroka Izajasza. Ono jest czytane i w czasie Adwentu, i w czasie też Bożego Narodzenia. Jednocześnie ten tekst jest przygotowaniem do przeżywania jutrzejszej uroczystości Jezusa Chrystusa, Króla Wszechświata. Mówi nam także nie tylko o Chrystusie, Królu, ale także pośrednio również o Maryi Królowej. Ten tekst zapowiada, że naród kroczący w ciemnościach, czyli tak naprawdę Izrael, potrzebował światłości, ale także wszyscy poganie, cały świat tęsknił za światłością, za wielką światłością, która tylko z nieba pochodzi i może oświecić z góry nas wszystkich. Mieszkańcy cienistej krainy śmierci, jak są nazywani w pieśni Zachariasza, nawiedziło nas wysoka wschodzące słońce, aby oświecić tych, którzy w mroku i cieniu śmierci mieszkają. Właśnie to światło, to słońce zabłysło ludzkim sercom, kiedy począł się i narodził się umiłowany Zbawiciel. Wtedy <clears throat> wielka radość zapanowała w sercach wielu. Ludzie radowali się narodzeniem Pana Jezusa, tak jak radują się, bo są wielkie żniwa, albo jak się radowali, kiedy zdobywali wielkie miasta, zdobywali także łupy i cieszyli się tym, że mogli pokonać wrogów i ich ogołocić, dlatego że oni wcześniej okradali, zniewalali Izrael, naród żydowski. Więc te porównania do żniwa, do zwycięstwa odnoszą się do żniwa duchowego, do zwycięstwa duchowego. Bo kiedy nasze życie jest naśladowaniem Chrystusa, to jest porównane do tego, że siejemy dobro, które na końcu będzie obfitym żniwem. Kiedy idziemy za Chrystusem, to walczymy, a na końcu będzie zwycięstwo. A więc wielka radość, wielkie żniwa duchowe i wielkie zwycięstwo, w którym bierzemy udział już teraz. A zapowiedź tego wszystkiego to Chrystus zmartwychwstały, to Jego zwycięstwo. On pokonał wszystkie siły ciemności, rozbroił je. On jest tym, który pozwala nam karmić się Jego ciałem, Jego krwią, czyli duchowe żniwo. To wszystko są oczywiście sprawy, które przerastają nas, nie są łatwe do od razu zrozumienia, do przyjęcia, ale rozważajmy je w sercu po homilii, starajmy się, żeby one były w naszych myślach, bo również ten tekst mówi o tym, dziecię nam się narodziło, syn został nam dany. Otrzyma wielką władzę, będzie nazwany przedziwnym doradcą, Bogiem mocnym, odwiecznym Ojcem, Księciem pokoju. Jakie piękne tytuły przysługują Chrystusowi. To dziecię jest doradcą nas, nieumiejętnych. Jest Bogiem mocnym nas słabych. Jest naszym odwiecznym Ojcem, a my jesteśmy dziećmi Króla. Książę pokoju, który obdarza nas pokojem. Dzieci Króla żyją w pokoju, nie w chaosie i wewnętrznym zamęcie. Więc Pan obiecuje, że Jego pokój, pokój mesjański, nie tylko na ziemi, w całym wszechświecie będzie odczuwalny. Kiedy przyjdzie po raz drugi, wszystkie siły ciemności, siły, które wywołują wojny, wywołują zamęt, chaos, wszystkie siły zła, wszystkie ludzkie także siły zła będą ostatecznie zmiażdżone, zwyciężone. Nastanie pokój. Już nie będzie panował grzech, który wywołuje lęk i niepokój. Będzie panował Chrystus. To przedziwne dziecię, ten przedziwny doradca, Bóg mocny, odwieczny Ojciec, Książę pokoju. Niech te tytuły również będą w naszych sercach, w naszej pamięci wyryte.
Niech myślenie o tym, kim jest Pan, pomoże nam też przeżyć czas Adwentu, a potem Bożego Narodzenia. Bo dobrze jest myśleć o Panu. Te myśli nie wywołują w nas udręki, strapienia, tak jak kiedy myślimy o różnych sprawach naszych, tego świata, trapimy się, martwimy się, co będzie w naszym życiu, co jest, co nam nie wychodzi. <clears throat> Różne ataki ze strony ludzi, różne przeszkody ze strony naszych nieprzyjaciół, różne choroby, dolegliwości. To powoduje, że nie możemy spokojnie odpoczywać nawet, że nie możemy spokojnie zasnąć. A Pan mówi, kiedy ja przyjdę, obdarzę Ciebie pokojem. Żebyś się już nie martwiła, nie martwił tymi niepotrzebnymi sprawami. Troszcz się o to, co najważniejsze. O Pana, o Króla, o Jego Królestwo. Nie zaniedbując tego, co powinieneś, powinnaś czynić na ziemi dla chwały Króla. Ale wszystkie inne rzeczy, które przeszkadzają, męczą, trzeba odrzucić. Trzeba nimi wzgardzić, bo one nas oddalają od Chrystusa. Zabierają pokój. Królestwo Jezusa Króla będzie wiekuiste. Ono jest przede wszystkim duchowe, wewnętrzne, w sercach ludzi, ale także będzie widzialne w chwili przyjścia Chrystusa Króla także na zewnątrz. Przecież w niebo to królestwo. Tam będą dzieci Króla, synowie Królestwa, słudzy Królestwa, córki Królestwa Niebieskiego. Tutaj wydaje się, że jesteśmy niewolnikami. Nie. Jeżeli żyję w łasce Bożej, nie jestem niewolnikiem. Jeżeli żyję w grzechach, tak, jestem niewolnikiem króla ciemności, szatana. Jestem niewolnikiem wtedy królestwa grzechu, ciemności, mroku i śmierci. Ale kiedy żyję właśnie w Chrystusie, Jego łaską, Jego miłością, jestem wolny, jestem właśnie dzieckiem Króla. Wtedy panuje we mnie miłość Chrystusa, zwycięskiego Chrystusa. Więc Pan, Jego panowanie jest pełne sprawiedliwości, pełne prawości, nie tak jak rządy ludzi na ziemi, które nawet wydają się czasem sprawiedliwe, a potem się okazuje, że za tym się kryje też nieprawość, nieprawda, fałsz. Także na ziemi nigdy nie będzie pełnej sprawiedliwości, prawdy i prawa, za którym tęsknimy. Tutaj nigdy nie będziemy nasyceni sprawiedliwością, tylko Boża sprawiedliwość nas wypełni. Boża sprawiedliwość się w pełni zrealizuje względem każdego człowieka, względem nas, względem Ciebie i mnie. Bo Bóg jest sprawiedliwy, dobry i miłosierny.
I dobrze, że mamy takiego króla, który nas nie zwiedzie, nie oszuka, który nie będzie nas uciskał i gnębił, ale chce wywyższyć swoje sługi, abyśmy się stali Jego dziećmi. Zazdrosna miłość Pana zastępów tego dokonał, o czym usłyszeliśmy w tym tekście. Tak, miłość Boża jest zazdrosna, ale nie ma nic wspólnego z zazdrosną, czasem chorą miłością ludzi, która zniewala człowieka, bo chce tylko tego człowieka dla siebie mieć. Boża miłość chce oczywiście mieć nas dla siebie, ale w wolności i w miłości. Ta miłość nie zniewala, ale daje pełną wolność. Ta miłość uszczęśliwia. Tak, bo Bóg jest zazdrosny w tym sensie, że nie chce, abyśmy byli dziećmi szatana, dziećmi demonów, braćmi, siostrami demonów. I w tym sensie Bóg jest zazdrosny. Nie chce, żeby nasze dusze były potępione i były w królestwie ciemności. Ale Jego zazdrosna miłość chce, abyśmy byli w Jego królestwie. Jego miłość tego dokona. Tylko pozwólmy tej miłości, która wszystko może. Szatan niewiele może, ale Bóg może wszystko. Bóg jest królem, jest Panem. Dlatego powierz Mu swoją wolność, swoje serce, swoją duszę, swoje ciało, swoje życie, swoje wszystkie zranienia, cierpienia, bóle, choroby swoich bliskich, tych wszystkich, których kochasz, za których się modlisz, z którymi też cierpisz albo z którymi się radujesz. Wszystko to powierz królowi, a król będzie panował. Ale on będzie panował też jako pokorny sługa. On jest królem, a jednocześnie pokornym sługą naszym. Na ziemi nie ma takich królów, nie ma takich władców, żeby pokornie służyli. Byli jednocześnie sługami. A Jezus jest takim królem. Sługą naszych serc, sługą zbawienia naszego. A więc król z Nazaretu, ukrzyżowany, jest naszym królem.